Witajcie w kolejnym odcinku numerologicznym. Dziś jest trzeci czwartek miesiąca, więc omawiamy numerologię partnerską. W ubiegłym miesiącu mówiliśmy o dwójce i szóstce. Tym razem powiemy o kolejnej parze liczb, o dwójce i siódemce. Bardzo istotne jest tutaj, zanim jeszcze rozpocznę tę opowieść, by pamiętać, że mówimy o relacji dwóch liczb, dwóch obszarów, których może dotykać każdy człowiek, czy też dwóch wymyślonych postaci. Dlatego, że nie ma osób, które są dwójkami, jak to się tak troszkę gazetowo, numerologicznie określa, czy siódemkami, tylko mają drogę życia dwa, mają drogę życia siedem. Ewentualnie, nawet jeśli takich dróg nie mają, to mają, jedna osoba ma silną dwójkę, działa silnie dwójkowo, a druga działa silnie siódemkowo i czasami tego z daty urodzenia nie odczytamy. Więc tutaj warto jest przesłuchiwać wszystkie te odcinki dotyczące numerologii partnerskiej i doszukiwać się w tych opowieściach takich przestrzeni, takich obszarów swojego życia, w których my tak się zachowujemy. Więc może okazać się, że ktoś ma drogę życia jeden, ale po przesłuchaniu tego nagrania stwierdzi, że hmm, w niektórych obszarach swojego życia zachowuje się mocno dwójkowo albo mocno siódemkowo. A zatem zapraszam Was do wysłuchania tego odcinka i do zobaczenia tych obszarów życiowych, no, w których tak się właśnie zachowujecie. A zatem jaka jest historia relacji dwójki i siódemki? Tu mówimy o liczbach, nie o osobach, ale wymyślmy sobie. Jedna działa bardzo silnie dwójkowo, druga silnie siódemkowo. Jak one mogą funkcjonować razem? To, co je łączy, to jest ogromna wrażliwość. Ale nie tylko, bo poczucie bezpieczeństwa również, czyli ta potrzeba czucia się bezpiecznym, tylko że inaczej ona jest odbierana, co innego jest nam potrzebne do tego, żeby czuć się bezpiecznie. I teraz, kiedy mówimy o dwójce, to mamy takie dwa ptaszki na zawsze razem, co to spijają sobie z dzióbków nieograniczone, nieograniczone pokłady miłości. Natomiast w przypadku siódemki mamy razem, ale osobno. I to ale osobno jest bardzo istotne tutaj dla tej części siódemkowej, tej relacji, żeby czuć się bezpiecznie i zdrowo. No i jak to ze sobą pogodzić? Nie jest to łatwe, dlatego że w przypadku tej postaci dwójkowej każde osobno jest jak Rozpad relacji może tak być odbierane, zwłaszcza jeśli nie pojawia się cyklicznie, bo to, co jest ważne dla osoby dwójkowej, to cykliczność, powtarzalność. Więc jeśli my mamy, nie wiem, co rano budzimy się i o dziewiątej rano pijemy kawę, to tak powinno być już do końca świata i jeden dzień dłużej. Nie powinno się to zmieniać. I w takich, wiecie, dwójkowych, skrajnych reakcjach tak rzeczywiście jest. Obserwuję to u jednej osoby gdzieś z mojego otoczenia, że tak jest przyzwyczajona do pewnych rytmów powtarzal-, powtarzalnych rzeczy, typu właśnie poranna kawa, że jeśli tego nie ma i nie jest to zaplanowane wcześniej, tylko jest to niespodzianką, to ona wpada może niekoniecznie w histerię, bo to może nie aż tak, ale jest to mocno emocjonalna reakcja, ponieważ zaburza to ten rytm, zaburza poczucie bezpieczeństwa. W przypadku jakości siódemki nie od tego zależy poczucie bezpieczeństwa, tylko od tego, co ona będzie odkrywała w sobie w środku. Dlatego, że to już nie jest czas, w którym my jesteśmy zależni od kogoś innego i tak jak dwójka, to jest ten okres taki przedszkolny, kiedy mamy pewnego rodzaju autorytet nad sobą w postaci rodzica lub opiekuna w przedszkolu i chcemy, żeby nas kochał, więc zrobimy bardzo dużo dla tej, no, dla tego rodzica czy opiekuna, żeby mieć pewność, że nas nie opuści, nie zostawi. Siódemka to już jest okres, kiedy no, jest ten tak zwany kryzys wieku średniego, czyli zaczynamy się zastanawiać nad swoim życiem, analizować, hmm, wątpić we wszystko. Tu już nie ma pełnego zaufania, oddania i patrzenia jak zakochany pies w drugą osobę. Tu są wątpliwości. Więc kiedy ta jakość siódemki, ta osoba siódemkowa poczuje, że musi się gdzieś w sobie zatopić, że musi mieć ten czas dla siebie, to ona musi. Jeśli tego druga strona jej nie da i będzie ją w jakiś sposób utrzymywać przy sobie, to ona zacznie się odsuwać wewnętrznie bardzo mocno. Już zaczynamy stracić z nią kontakt. I to będzie wyczuwalne przez osobę dwójkową. Dlaczego? Dlatego, że dwójkowe osoby, takie działające dwójkowo, nawet jeśli mają drogę życia osiem, jak ktoś działa dwójkowo, to na pewno wie, że każda rzecz, która pojawia się u drugiej osoby, zwłaszcza na poziomie uczuć, jest przez nie wyczuwalna natychmiast.
Każdy moment, w którym ta osoba się od nas oddala, my w postaci takiej dwójkowej osoby odczuwamy jako ogromne zagrożenie, no nie, nie, nie czujemy się bezpiecznie wtedy. Więc już wiemy, że trzeba jakoś zadziałać, trzeba coś zrobić. I to jest ta relacja poczucia bezpieczeństwa. Jedno ma na zewnątrz, czyli zależne to jest od cykli, od tych powtarzalnych rzeczy, które są na zewnątrz, a w przypadku drugiej postaci od tego, co jest w środku. I może nam się trochę to wydawać śmieszne, że powiedzmy tak dwójkowo jesteśmy przywiązani do porannego picia kawy, ale tak naprawdę chodzi o pewne cykle. Ja tutaj podaję przykład może taki, z którym większość z nas swobodnie by sobie poradziła, ale wracając do niedawnej przyszłości, chociażby do początku pandemii, możemy sobie przypomnieć, jaka była nasza reakcja, przynajmniej moja, bo ja pamiętam, kiedy dowiedziałam się, że jutro już nie przychodzę do pracy na drugi dzień, że zostajemy w domu, że jeśli nie musimy, to lepiej, żebyśmy nie wychodzili. Kiedy samochody na ulicach jeździły głośno trąbiąc i podając komunikaty, aby nie wychodzić z domu. Wtedy naprawdę można było poczuć to, że to, co jest na zewnątrz, jednak decyduje w jakiejś części przynajmniej o naszym poczuciu bezpieczeństwa. Kolejna rzecz, jeśli chodzi o relacje dwójki i siódemki. Właśnie ta wrażliwość, o której wspominałam wcześniej. Wrażliwość dwójki jest taka bardzo związana z tymi emocjami, które czujemy. Jest niesamowicie sensytywna ta postać. Ona wyczuwa każdą emocję w otoczeniu. Siódemka ma to samo, ale siódemka, siódemkowa wrażliwość jest bardziej skierowana do wewnątrz, czyli tam są nastawione czujki, tam są nastawione te wszystkie y, antenki, które mają tak sensytywnie wyłapywać najsubtelniejsze sygnały gdzieś z naszego wnętrza. I kiedy spotykamy taką silnie działającą siódemkową osobę, to możemy nie czuć się wcale komfortowo. Dlatego, że ona wyłapuje najsubtelniejsze elementy z naszego wnętrza również. I potrafi to w jakiś sposób, jeśli nie ubrać w słowa, bo nie damy jej czasu, a ona potrzebuje na to czasu, to przynajmniej w jakiś sposób pokazać to, co my mamy w sobie, gdzieś bardzo głęboko ukryte. I nie zawsze nam się to podoba. Jak się nam podoba, no to mamy fajnego kumpla siódemkowego. Jak się nam nie podoba, no to wolimy, żeby ta osoba nie przychodziła do nas na przykład do domu i ogólnie nie przepadamy za rozmową z nią. Niech ona sobie tam gdzieś siedzi i te swoje rozmyślania snuje, ale niekoniecznie nam zawraca głowę.
Więc to jest taka pewna różnica między tą wrażliwością dwójki i siódemki. A jeśli ktoś jeszcze ma w portrecie te dwie liczby silne, to jest niesamowicie sensytywny. Właściwie niczego przed nim nie ukryjemy. Żadnego uczucia, żadnej emocji. Nie da się po prostu. Więc tutaj te dwie postaci mogą się bardzo uzupełniać, jeśli chodzi o to i jakby działać na tej samej fali, rozumieć się, wyczuwać się, wiedzieć, co tam się dzieje w duszy tej drugiej osoby. I w jakiś sposób dzięki temu, dzięki tej wrażliwości, dzięki temu takiemu nastawieniu na odbiór, mogą nie przekraczać pewnej granicy, nie chcieć tego robić. To trochę, wiecie, z jednej strony nie ma problemu między tymi osobami, właściwie mogą żyć przez trzydzieści lat i się nigdy nie pokłócą, ale z drugiej strony brakuje pewnej takiej żywej części w tym związku, bo to wyczuwanie, żeby komuś nie zrobić krzywdy, żeby zastanowić się nad tym, co powiedzieć, w jaki sposób zadziałać, powoduje, że jesteśmy ciągle na takim stand-by'u. I kiedy mamy takie dwie postaci, które tak działają, możliwe, że one działają tak od tej strony dwójkowo-siódemkowej, albo nawet dwóch siódemek, czy nawet piątka tam się gdzieś może pojawić. Bo też ma taki pewien element jakby e, pewne, pewnej granicy, której się nie przejdzie. Aczkolwiek w piątkowej jakości troszeczkę to inaczej będzie wyglądało. Co tu jeszcze jest takiego, co zapisałam, a o czym nie wspomniałam? Szukanie prawdy. I teraz jak to się ma w relacji dwójki i siódemki? W jakości siódemki my ciągle poszukujemy czegoś jeszcze głębiej, czegoś, co jest pod spodem, czyli powiedzmy, mamy definicję jakąś podaną. I teraz, kiedy czyta to dwójkowa postać, to ona przyjmuje, okej, autorytet powiedział, że wiem, skóra to jest to, to, to i to. A dla jakości siódemkowej, dla tej postaci, to jest informacja, że ktoś to powiedział, a teraz trzeba by było się zastanowić, czy na pewno wszystko zostało tutaj ujęte, a jeśli tak, to dlaczego to tak wygląda, a nie inaczej? Tu się zaczynają pytania. I teraz, jak może to znowu przebiegać w takiej parze dwójkowo-siódemkowej? Postać dwójkowa może wydawać się siódemkowej taka trochę zbyt ufna, że tak wierzy we wszystko, co inni mówią. Natomiast siódemkowa osoba znowu w nic nie wierzy, we wszystko wątpi. Jest tu problem, żeby zaufać tak, jak robi to dwójka. I tu się mogą od siebie uczyć. Siódemka może się uczyć tego, że nie zawsze trzeba wszystko przerzucać na drugą stronę i sprawdzać, czy aby tam ktoś mnie nie chce oszukać i czy to aby to, co ja wiem, to to jest prawda, czy może jest to iluzja.
A dwójkowa postać uczy się od siódemkowej tego, że może niekoniecznie ktoś, kto jest uznawany w jakimś świecie, no powiedzmy szerzej, jako autorytet, że każde jego słowo mam spijać z jego ust i nie zastanawiać się nad tym, czy to jest dla mnie prawdziwe, czy nie. Więc tu pięknie się będą uzupełniały, jeśli znajdą sposób na to, żeby się od siebie uczyć, a nie oddalać. A co jeśli porównamy drogi życia w numerologii? Czyli jedna osoba ma drogę życia dwa, druga osoba ma drogę życia siedem. Co wtedy numerologia na to? Ano numerologia ma taki pomysł, żeby sumować te drogi życia i otrzymywać wspólną drogę życia tej relacji. Ponieważ kiedy łączą się ze sobą dwie osoby, to w pewnym mom- momencie widzimy, że one tworzą jeszcze jedną osobę, taki jeden organizm, który jest może wypadkową tych dwóch, a może po prostu jest inny niż te dwie postaci osobno. I w drodze życia dziewięć, która powstaje z dwójki i siódemki, my będziemy obserwowali u tej pary konieczność albo i potrzebę. To będzie zależało od, też od tych takich indywidualnych cech tych osób. Większego zrozumienia tego, co jest na zewnątrz tej pary, większej akceptacji, ale też w jakiś sposób konieczności godzenia się z tym, co trzeba oddać, co musimy puścić, co ma odejść. W przypadku dwójki to ostatnie jest dość trudne, dlatego że jest to jakość bardzo emocjonalna, bardzo uczuciowa, ale uczucia są związane z tym, co na zewnątrz, a nie z tym, co jest w środku. W przypadku siódemki jest odwrotnie. Są one związane z tym, co jest w środku i też wcale niełatwo się od tego uwolnić. Więc jedno i drugie ma ten temat przywiązania do czegoś. Dwójka do tego, co jest na zewnątrz, siódemka do tego, co w środku, do całej swojej wiedzy chociażby. I teraz, kiedy dwójka w tej relacji ma się pogodzić ze stratą, to może to być na przykład konieczność bycia w sytuacji, kiedy tej drugiej osoby w jakiś sposób nie ma. Bo tak jak już mówiliśmy o tym, że sama jakość dwójki potrzebuje być razem na zawsze. Czy w każdej chwili właściwie, wszędzie razem. Natomiast ta osoba siódemkowa musi mieć przestrzeń. I teraz, kiedy taką osobę z drogą życia siedem doświadcza życie, że ona się uczy tego, że ta przestrzeń jest jej niezbędna, to ona będzie potrzebowała się w jakiś sposób odizolować, stanąć troszeczkę dalej, z tyłu, z dystansem. I to bardzo jej, wtedy jej bardzo sprzyja ta jakość dziewiątki, która sama w sobie działa z szerszej perspektywy, z dalszej perspektywy, widzi więcej. Więc te osoby mają się nauczyć widzieć więcej. Jakbym na to spojrzała numerologicznie, że jedno ma się nauczyć od drugiego, bo to są przeciwstawne sobie w pewnym sensie jakości. No, zresztą to są liczby lustrzane w numerologii, a liczby lustrzane są właśnie przeciwstawne, czyli jedno ma jakiś zalążek, jakieś ziarenko tego drugiego i może przejść w to drugie, kiedy już przesadzi w swojej jakości. Tu polecam swój film o liczbach lustrzanych, podam go w komentarzu, przypnę ten komentarz, więc będzie łatwiej Wam znaleźć to, co to są te liczby lustrzane, jak na to możemy patrzeć. Więc ten dysonans tu, dwójkowo-siódemkowy, może pomóc jednej i drugiej osobie w poszerzeniu swojej świadome, świadomości, jakby w poznaniu tego czegoś, co jest dla mnie trudne, bo jestem po drugiej stronie tej, tej równowagi. A zatem, podsumowując, dwójka w relacji z siódemką potrzebuje zaakceptować fakt, potrzebuje zrozumieć to, że siódemka ma potrzebę własnej przestrzeni. Więc w tym momencie osoba z drogą życia dwa godzi się na to, że osoba z drogą życia siedem dłużej zostaje w pracy chociażby, bo tam ma swoje miejsce, swój pokój, w którym może zamknąć drzwi i posiedzieć sama ze sobą. Dwójkowa droga życia musi zaakceptować fakt, że siódemkowa ma mieć jakiś kawałek swojej, tylko swojej przestrzeni w domu. Nikt tam nie ma zaglądać. To jest tylko jej przestrzeń i ona wtedy ma ten czas dla siebie. Siódemkowa osoba, czyli osoba z drogą życia siedem, tutaj tak to nazwijmy, musi zaakceptować fakt w tej relacji, że osoba z drogą życia dwa ma inne potrzeby niż ona. Czyli ma potrzebę bycia razem. Więc to nie może być związek na zasadzie, że żyjemy w tym samym domu, ale każdy ma swój pokój. Może, ale to nie wystarcza tej dwójkowej postaci. Ona będzie wtedy chorowała, będzie wtedy cierpieć. A jeśli spojrzymy na to jak na jeden organizm, który w relacji ze światem idzie drogą życia dziewięć, to ta para Potrzebuje doświadczać pewnego rodzaju straty od świata, ale też i takich doświadczeń, które potrzebuje rozumieć, które potrzebuje zaakceptować. W takim razie to nie są proste doświadczenia, bo to, co dla nas jest proste, to my akceptujemy i rozumiemy często. A jeśli my mamy mierzyć się z, ze zrozumieniem czegoś, to znaczy, że wcześniej jest to dla nas dziwne, niezrozumiałe i nie chcemy na przykład tego zaakceptować chociażby, albo pogodzić się z tym, że tak jest. Więc to mogą być, często są wtedy to takie doświadczenia, no właśnie, pogodzenia się z czymś, co nam nie odpowiada. I teraz co nam nie odpowiada, co może to być, kiedy świat, nie wiem, przychodzi do nas i daje nam coś, z czym my mamy sobie troszeczkę posiedzieć i pomyśleć, jak tutaj to zaakceptować, żeby nam było z tym też dobrze. Um, trochę, kiedy patrzy się na te dwie liczby, dwójkę i siódemkę, które są takie rozmyte, to są dwie jedyne liczby w liczbach podstawowych, które nie mają granic, które nie są takie, wiecie, że, że już weszliśmy, aha, jesteśmy na granicy dwójki albo, albo już przeszliśmy granicę obszaru dwójki, albo przeszliśmy granicę obszaru siódemki. W siódemce jest jeszcze trudniej to zaobserwować. Więc osoby, które idą drogą życia dwa i siedem, one trochę mogą mieć ten temat granic, tego bycia, tych granic naruszanych, no gdzieś w, gdzieś w swoim świecie tego mogą doświadczać. I teraz, kiedy my mamy dwie takie osoby, które jeszcze idą drogą dziewiątkową, która na zasadzie Bóg dał, Bóg zabrał, czyli nic nie zależy od nas, nie mamy wpływu na to, co się będzie działo, po prostu mamy poddać się temu, co płynie, to mogą doświadczać takich rzeczy, gdzie będą te granice bardzo mocno naruszane od strony świata, który będzie chciał tego, więc sobie bierze, który wchodzi do nas w postaci gości, bo ma taką ochotę i nie pyta nas, czy my chcemy, czy nie, a my nie umiemy powiedzieć nie, bo może to być temat tej pary, że nie umiemy powiedzieć dosyć, nie umiemy powiedzieć e, dzisiaj nie. Więc godzimy się na pewne rzeczy, które nam nie odpowiadają. Co wtedy się dzieje? Narasta emocja, czyli to, co lubi jakość dwójki. Ona dostaje tę właśnie, tę pożywkę, żeby pobyć w tych emocjach. Te emocje oczywiście nie są wtedy łatwe, bo to są emocje, które wynikają z takiego poczucia bycia skrzywdzonym, poczucia bycia pogwałconym w pewnym sensie. Co zyskuje siódemka?
No, pożywkę w postaci z- zastanawiania się, dlaczego mi się to zdarza. A w tym wypadku, dlaczego my akurat tak mamy, że nie możemy postawić tej granicy. Więc to jest w jakiś sposób im potrzebne do tego, żeby później zacząć z tym być, zacząć z tym pracować i w rezultacie szukać sposobu na zrozumienie tego, na akceptację tego, że tak może być. Ale z drugiej strony może to być para, wśród której czujemy się dość dobrze, z którą czujemy się dość dobrze. Dlatego, że dziewiątka to jest taka jakość, która też daje przestrzeń innym. Daje dużo zrozumienia, dużo akceptacji, więc kiedy idziemy jako goście do tej pary, to możemy naprawdę powiedzieć o wszystkim. Po pierwsze, będzie to przestrzeń na wysłuchanie, bo jedno i drugie tak ma, dwójka i siódemka. Będziemy mogli podzielić się nawet najtrudniejszymi kawałkami. I te najtrudniejsze kawałki, nawet jeśli później ta para tam między sobą będzie to mielić, to to nie wyjdzie poza obręb tego domu. Więc to tu możemy zaufać. Oni jakby otrzymają taką pożywkę, jakby już w rezultacie tej pożywki otrzymają taki bonus w postaci większego zrozumienia również siebie. Ale dalej to nie pójdzie, ewentualnie właśnie w takiej formie jakiejś opowieści, przypowieści o wymyślonych postaciach. <laughs> No a co, jeśli zastosujemy coś takiego, z czym być może w numerologii można się spotkać? Ja się nie spotkałam do tej pory, ale ja też nie znam wszystkich systemów i nie znam wszystkich pomysłów wszystkich numerologów. Kiedy odjęlibyśmy od siebie te dwie drogi życia, to otrzymamy liczbę, która według mnie jest trochę jak wyzwanie, że nad tym warto byłoby też popracować, poskupiać się w tym związku, ale tutaj jest znacznie trudniej niż to, co mamy w drodze życia. I tu otrzymujemy piątkę, kiedy odejmiemy te dwie liczby od siebie. Piątka sama w sobie jako jakość, gdyby ona była drogą życia takiej relacji, to mówiłaby o tym, no zwracaj uwagę na te granice, będą przekraczane, ale masz po prostu coś z tym zrobić, masz być tak niezadowolony, tak niezadowolona ma być ta para, że ma wreszcie te granice postawić. E, oczywiście ta piątka mówi też o wielu innych rzeczach, ale tutaj się skupiłam na tej granicy ze względu na poprzedni przykład. W tym przypadku piątka jest w wyzwaniu, to znaczy, że jakoś trudniej jest postawić te granice, łatwiej jest otworzyć szeroko drzwi swojego serca na świat, tak jak to robi dziewiątka, i szukać sposobu na pogodzenie się z tym, że tak jest, aniżeli powiedzieć nie.
Więc można się domyślać, że osoby z takimi drogami życia, będąc razem w relacji, mogą trochę być odbierane przez otoczenie jako taka para, która nie umie postawić ostro, bo i piątka tak potrafi, ostro tej granicy, że tu nie wolno, tu już nie przejdziemy. Stąd może się brać takie poczucie też bycia wykorzystywanym przez innych, czyli para może tego doświadczać, może zastanawiać się, dlaczego tak mamy, że trafiamy na osoby, na inne pary albo na w ogóle otoczenie, które wyciągnie z nas wszystko i jeszcze uważa, że nie musi nam dziękować, no bo, no bo mu się to należy. Więc to może być ten tem- temat tej pary. Tego takiego, bez, tej bezwolności, o której już wspomniałam wcześniej, Bóg dał, Bóg zabrał, że od nas nic nie zależy. Że to nie my rządzimy swoim losem, tylko coś więcej. I tu siódemka mówi o takim, ta jakość siódemki mówi o świecie takim wewnętrznym, świecie siły wyższej, że jakaś siła wyższa nami, no tak, nas prowadzi i właściwie rzuca nas raz w jedną stronę, raz w drugą, a my to tylko mamy się w tym odnaleźć. A w przypadku dwójki to są te, jakby ten obszar, który mówi o autorytetach, który mówi o osobach, które są w jakiś sposób uznane przez nas za tych, którzy nas prowadzą, czyli różnego rodzaju przewodnicy, nauczyciele, to oni mają decydować o tym. I nie mówię tu już o drogach życia, tylko mówię o samych jakościach, że dwójka i siódemka mają ten rys tego jakby takiej bezwolności trochę, że to nie ja decyduję o swoim życiu, ja tylko coś za mnie. Więc tym bardziej trudno jest uzyskać ten efekt piątki w, w tej parze. I na koniec chciałabym powiedzieć Wam o tym, że zrobiłam niedawno portret numerologiczny Filipa Cembali. Myślę, że znacie go przynajmniej gdzieś z jakichś takich krótkich filmików, bo mnie bardzo zaintrygował tym swoim sposobem komunikacji. Okazuje się, że ma drogę życia osiem, a to, co ja obserwuję, jest bardzo dwójkowe. I tu warto sobie poobserwować, jak ta postać dwójkowa może działać w świecie. I rzeczywiście on ma tę dwójkę w takich miejscach, która ewidentnie wskazuje na to, że jej może używać, że nie ma problemu z dostępem do tej jakości. I kiedy spojrzymy na ten sposób komunikacji, na ten sposób, który dla siódemki i może też i dla innych jakości wydaje się trochę Nie powiedziałabym infantylny, ale taki podejrzany. Szczególnie w przypadku jakości siódemki możemy podejrzewać, że no jak ktoś jest taki miły, jak ktoś mówi tak o sercu, o uczuciach, o tym, żeby się kochać, wszyscy wzajemnie, żeby się lubili, kochali, w ogóle byli dla siebie dobrzy, to coś jest nie tak. Nie? To w siódemce to już mamy podejrzenia, że czegoś od nas chce. Dlatego też osoby, które działają mocno siódemkowo, to one tak niekoniecznie chcą być takie miłe, bo boją się też tego, że ktoś inny może myśleć tak jak one. Że na przykład czegoś od, od nich chcemy, jak działamy w taki sposób. I kiedy spojrzymy na twórczość Filipa Cembali, to widzimy ten dwójkowy lowizm taki, takie otwarcie serca, otwarcie na drugiego człowieka, że chcemy, żeby było tak dobrze, tak miło, tak cudownie. To jest ta jakość dwójki. Zrobię kiedyś portret, omówię ten portret Filipa Cembali tak bardziej szczegółowo, natomiast na to chciałam zwrócić uwagę, że warto przyglądać się twórczości innych ludzi, ich sposobowi przeka- sposobowi, tak, ich sposobom przekazu, że tu możemy zauważyć coś, czego nie ma w drodze życia, a co jest widoczne w innych miejscach, które są na tyle silnie działające w portrecie, że naprawdę mamy do tego dostęp, że widać to w naszej reakcji, w naszym zachowaniu. I tym miłym akcentem kończę dzisiejsze spotkanie. Zapraszam Was do komentowania, do zadawania pytań, do podawania swoich, jakichś ze swojego podwórka przykładów, bo może akurat zauważyliście albo u siebie, albo u kogoś innego taką właśnie reakcję dwójkową czy siódemkową. Dzięki serdeczne i do zobaczenia w następnym odcinku.